Witam serdecznie. Nazywam się Zalewski Arkadiusz. Chciałbym Państwa z wielką przyjemnością zaprosić na konferencję, którą organizujemy 24 czerwca w Katowicach w hotelu Angelo. Temat konferencji? Kapitał intelektualny w Twojej firmie. Wartość, ochrona, praktyka. Na tą konferencję zaprosiłem dwóch wybitnych ekspertów. Pan Jarosław Kulikowski, partner zarządzający kancelarii Kulikowska & Kulikowski, który z punktu widzenia praktycznego pokaże Państwu, w jaki sposób chronić kapitał intelektualny i jego wytwory. Pan Krzysztof Krystowski, prezes zarządu Związku Pracodawców Klastry Polskie, pokaże Państwu, jak z punktu widzenia klastra zarządzać i łączyć potencjały kapitałów intelektualnych firm zrzeszonych i tworzyć globalne rozwiązania, globalne marki. My również założyliśmy własny klaster, Klaster Innowacyjne Strategie SA, do którego serdecznie zapraszam. Zapraszam serdecznie na konferencję, na której pokażemy Państwu praktyczne aspekty związane z zarządzaniem kapitałem intelektualnym i jego ochroną. 24 czerwca, hotel Angelo. Zapraszam.